Siemano, z tej strony KiFi i gramy dzisiaj misję z widzami, jest ze mną Adam, Kenes właściwie.
Adam.
Właściwie to Kenes jest ze mną. Więc pójdzie łatwo. No i siema Adam, co tam powiesz?
Powiem. Trzeba zacząć.
Trzeba zacząć. Mamy misję. Gdzie to piszę w ogóle?
Zabić 50 z jakiejkolwiek broni.
A, 50 z dowolnej broni. Więc niby dowolność, ale z drugiej strony aż pół setki.
Tam ich jest z 10. Nie, przez 5.
Nie no, trzech ich jest.
Znaczy, że powoli się chyba regenerujemy.
No, tak to poszło.
Tak, no to jest 3.
No już 5, więc jeszcze 45. Myślę, że jakoś pójdzie w miarę łatwo.
Tu jest jakiś sklep w ogóle?
Chyba nie można kupować. Albo na początku? Nie wiem.
To boty teraz będą miały lepsze bronie.
Nie czytałem dokładnie tej misji, ale możliwe, że jest to zrobione tak, że nie da się kupować. I tylko bierze się bronię od nich. O Jezu, to już mnie biją. 10 HP.
To zabrało już. Chyba teraz będą miały lepsze bronie, boty.
No, to chyba tak. Albo jeszcze nie? Nie no, jeszcze już będę. No, góra!
Mają
A, halo, halo. Nie, nie umieraj, bo ja zaraz umrę.
Okej.
Okej, nice. I co, jakieś bronie miały? Jeszcze chyba nie.
Gloki.
Gloki nadal. To git.
O, ale mam hage'a.
O, no nice.
Co regeneruje 50 HP, widzę.
Tak, po wygranej czy tam przegranej rundzie, czy no, po wygranej 50 HP zwraca. Dobra, jeszcze zostało 40. Nie wiem, na razie to jakoś idzie, ale jak będzie, to ja nie wiem. To pewnie zaraz będą szły takie boty, że pożal się bocie.
Na następnej przerwie, bo czasami się, jak odpalam no, egzeka, to albo po prostu się nie włączy. O nie, nie, 20 HP.
Góra chyba, znowu tak?
Ale to powiem ci. A chyba go tak, już mocniejszą broń.
Aha! To szybko.
Czekaj, sobie muszę zmienić.
Zadane obrażenia 183. Co?
Aha.
No właśnie tak strzeliłem do niego parę razy i nie zdechł.
500.
No to te boty już trudniejsze dosyć.
Gdzie to jest? Już sekundę i wracam do ciebie.
Okay.
Dobra.
Dobra, to od nowa.
Pierwsza runda gdzie idą. Możemy się już tam ustawić. Nie, 22 HP mam. Nienawidzę Flamestorm.
A ja właśnie lubię, fajny jest bardzo.
A gram z CZ.
Albo nie, dobra, jednak tam. Chowaj się.
Górą będą wchodzili, ohoho, dostali, ale mam 3 HP.
Co pobijałem?
No, <laughs> tak to poszło jakoś.
Bierz Gaila sobie.
Pompę sobie wezmę może.
O,
Albo nie, Gaila lepiej w sumie. Chociaż pompa na blisko.
teraz wezmę team pompę.
Dobra, to ty masz pompę, ja mam Gaila.
Granat. To są wenty.
Czyli kupować nie można, okej. Nawet zero kasy dostajemy w ogóle. No są wenty, oni z tych wentów też czasem wychodzą. Skąd?
Nie, patrzę sobie tak. Testuję, czy działa pistolet.
<laughs> I co działa? Strzela?
Działa.
Ale biegną, tylko nie wiem skąd.
Wenty. O nie. Bo ugrasz to. Dobra, jednak nie.
Jednak nie.
To trzeba się jednak ustawić z tymi gailami. Jeden hedzik. Dobrze.
Dobra.
Co oni teraz mieli?
O.
Też kałachy?
No, ale zrespiło mi do stówy mimo wszystko. Chyba już dlatego, że jest ten łatwiejszy poziom. Mimo że miałem mało HP 16.
O, dobra, jest kałasznik. Kałasznik, kałasznik. Tak. <coughs> Co tutaj? Bol.
Ło, flesza dostałem.
AWP. O kurde.
Ty nie dedaj tak szybko, bo ja nie dam rady.
Czekaj, trzy kałachy ci wybiłem. Masz zalatać, no i tak. Oni pobiegli gdzie indziej. To tyle. Góra. Albo wenty. Wenty po prawej. Proszę. AWP uważaj, jeden AWP. Dobrze.
Dobra. AWP jest jak chcesz, ale weź lepiej kocha, tak mi się wydaje.
Nie wiem, ja się lepiej czuję z AWP-ką.
Tak? No dobra.
No, w końcu KNS. <laughs>
No tak. Tylko spojrzę, czy tu idą mi.
Ja będę patrzył górę, o, to się na... O.
Dobra. Idą tutaj, ale nie wiadomo gdzie pójdą.
To ja się ustawię jakoś sensownie tamto miejsce. Patrz mi to miejsce.
Czy to tak słychać znowu?
Góra, albo wenty.
Góra. Dobra, trzech zostało. Dwóch.
Wziąłem z tego takiego podestu. Jeszcze jeden po prawej chyba.
Gdy za lamami przyjdą.
Dobra, jest. Jeszcze 3 rundy, tak? Gdzieś tak. Nie no, więcej. Czy 3?
Równe rundy.
3 rundy.
No.
Chowaj się tam, żeby ci nie zdjęli znowu.
Tu jest jakiś wywalony gościu! Heavy!
No heavy, bo oni tu przychodzą czasami.
Jest ten już ma resztkę. Przynajmniej jest taka zaleta. Ale strzał za WP zadał mu połowę życia, to jest mały minus. Kurde. Szybko zabiłem. Wychylasz się właśnie.
No właśnie. No właśnie. Kurde i od nowa. Jaki plan? No to mam pompę i po prostu zabijamy.
No dobra.
Czy pompę, krowę, jak to się nazywa?
Dobra. Góra. Nie. Target. O Boże.
O Jezus, heavy, uważaj.
O nie! Nie mogę jak się ruszyć. O Boże. Czekaj.
No nie! Flash.
Chylaj się. A raczej flash. Raczej. Raczej po prostu klik i trzymaj D.
Heavy jest.
Walę jeszcze. Cofaj, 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 cofaj. Zafleszowałem ich, cofaj teraz. Stawimy się, ty stój na odległość, raczej będziesz mnie supportował. Jak support w LoLu.
Wracaj się, proszę. Stawiłeś mnie.
Może nie być łatwe. A jest obity. Na jednego shota. No. Góra. Heavy poszedł. Jeszcze jeden. Góra, albo wenty. Nie, dołem, bo to jest taki dźwięk tam na dole, bo tym jest hangar taki.
Aha.
Po prawej ci może wyjść, albo po lewej. Raczej dół. Po lewej. Taki perfidny aimbot headshota dostajesz.
Dobra.
Head, mam kałacha.
Jeszcze ostatnia runda, proszę.
Ja idę po Negewa.
Błagam, właśnie. Ja mam AWP, to poczekaj może.
Albo będę palił.
Kurde, ale nie trafiłem, ale...
O, mi wszedł headzik.
Dobrze, ale...
I Heavy dostał heada.
Dobrze, dobrze, dobrze. Super, świetnie. Pro Elo 4, ale czy...
Chyba nie będą tu szli. Czy idą?
Idą, idą. I to najgorsze, że heavy na początku jest obity. Na jednego shota będziesz miał.
Kurde. Dobra, heavy trafiony. Dobra, jest heavy, najważniejsze.
Dobrze.
Dwóch zostało. Boże.
Jak wychylamy, dostajemy head 2. Dobra, ale przynajmniej odcinek nie zakończy się. Chyba się nie zakończy porażką.
Cicho, cicho, nie, weź nie krakaj lepiej. Już wystarczająco długo to robimy.
Nie! Dół! Myślałem, że zginę.
Jest, dobra!
Jest!
Boże, słuchajcie. Koło 50 paru minut męczyliśmy się z tą misją. Najdłuższa misja, jaką robiłem. 10 tysięcy punktów nam odebrało za to, że 10 <laughs> razy nam się nie udało. Boże, takie raki. Tak ciężko było. Dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i no, siema Adam. Pożegnaj się.
Elo.
Ciężko było trochę.